Siema widzowie, z tej strony Zawias. W dzisiejszym odcinku powiem wam, czy warto grać w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ale zanim zaczniemy, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, to bardzo pomaga dla kanału, więc byłbym wdzięczny. No i bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. I od razu możemy sobie jak zwykle przejść do plusów omawianej gry, a pierwszym z nich będzie to, że świat gry jest bardzo rozbudowany, ma ogromną ilość szczegółów, interaktywnych elementów, ciekawych easter eggów, dzięki czemu, mimo że posiadamy nawet wiele godzin w tej grze, ciągle możemy odkrywać coś nowego. Kolejny plus to to, że fabuła jest bardzo wciągająca, ma wiele różnych zakończeń, które zależą od wyborów gracza, więc tak naprawdę możemy zagrać w grę cztery pięć razy i za każdym razem będziemy zaskoczeni tym, jak gra się skończy, to również jest bardzo dużym plusem. Kolejna zaleta jest trochę powiązana z poprzednią, a jest nią to, że postacie są bardzo dobrze napisane i rozwijają się w czasie rozgrywki. Oznacza to to, że na początku, mimo że na przykład jakiejś postaci nie lubimy, na końcu podejście do niej może nam się całkowicie zmienić, ze względu na to, że żaden z bohaterów pobocznych nie jest całkowicie liniowy i ma wiele ciekawych wątków. Kolejnym atutem gry jest to, że możemy zróżnicowanie tworzyć naszą postać. Jeżeli chcemy, możemy iść tylko w walkę wręcz, możemy zająć się tworzeniem przedmiotów, możemy być snajperem, hakerem, dosłownie mamy dziesiątki możliwości, w jaki chcemy sposób poprowadzić naszą postać, dzięki czemu, tak samo jak w przykładzie pierwszym, po przejściu gry kilka razy nam się nie znudzi. Kolejna mocna strona gry to to, że walka w cyberpunku jest bardzo dynamiczna i satysfakcjonująca, szczególnie jeżeli uwzględnimy użycie wszczepów bojowych, które możemy sobie zamontować w późniejszych stadiach rozgrywki, a ze względu na to, że jest to bardzo ważny element rozgrywki i że jest on wykonany dobrze, to również podwyższa ocenę cyberpunka. Możemy przejść sobie do ostatniego plusa, który wymienię w dzisiejszym odcinku, a jest nim to, że ścieżka dźwiękowa jest doskonale dopasowana do nastroju gry, co w wielu wypadkach dodaje bardzo fajną atmosferę. Dla przykładu, jeżeli jesteśmy w jakimś mrocznym miejscu, nie odpali nam się nagle jakaś szczęśliwa muzyczka i tak samo na odwrót, dzięki czemu będziemy mogli się naprawdę bardzo fajnie wczuć w rozgrywkę. Po wymienieniu plusów możemy przejść sobie do minusów gry, a pierwszym z nich jest to, że gra jest niestabilna i często ma problemy z wydajnością, zwłaszcza na starszych sprzętach, za czym prawdopodobnie kryją się również całkiem wysokie wymagania graficzne, którym prawdopodobnie wiele sprzętów, które mają powyżej trzech czterech lat, może nie podołać. Kolejnym minusem jest to, że wiele funkcji, które zostały obiecane przed premierą, nie zostały jeszcze dodane do gry, co dla wielu graczy może być bardzo rozczarowujące, ponieważ kiedy twórcy obiecali nam naprawdę bardzo dużo rzeczy, sporo z nich zostało całkowicie zignorowane. Kolejny minus to to, że gra ma trochę skomplikowany interfejs i mechaniki, przez co będziemy musieli obejrzeć wiele poradników, aby wiedzieć, w jaki sposób efektywnie grać w grę, co niektórym może się podobać, ale prawdopodobnie dla większości z Was będzie to trochę denerwujące. Kolejny minus to to, że niektóre misje są powtarzalne i trochę nudne, to może wpłynąć negatywnie na doświadczenie z gry, ponieważ kiedy kilka razy robimy praktycznie taką samą misję, może nam się odechcieć grać nawet na całkiem długi czas. I ostatni minus, który dzisiaj wymienię, to to, że mamy całkiem sporą ilość błędów w postaci utykania w teksturach, problemami z animacjami lub glitchowaniem się misji. To może być bardzo irytujące i może wpłynąć na poziom imersji w grze. Podsumowując, Cyberpunk to bardzo fajna gra z ciekawą fabułą i bardzo rozbudowanym światem, ale niestety ma nadal wiele problemów technicznych mimo upłynięcia ponad dwóch lat od premiery, ale mimo to wciąż jest to bardzo dobra gra i myślę, że dla wielu fanów gatunku taka gra może bardzo się spodobać. Oczywiście jest to tylko moja opinia, jeżeli macie odmienną, możecie napisać o tym w komentarzu. W dzisiejszym filmie to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, nara.